Top 5 piłkarzy Lecha, odkąd interesujesz się tą drużyną?
No to jest ciężka kwestia, ale no dobra, no Lech ma obecnie chyba najlepszą kadrę w swojej historii. Lech ma obecnie takich najciekawszych piłkarzy, którzy są najlepiej wyszkoleni technicznie. Więc no chyba mogę to top 5 właściwie oprzeć praktycznie o całą obecną kadrę, chociaż no niekoniecznie. Zaczynamy piątkę od Alego Golizadeha, świetnego zawodnika, świetnego technika, świetna lewa noga. Te bramki z zeszłego sezonu, przede wszystkim te dwa gole z Legią, jeden przy Bułgarskiej, drugi przy Łazienkowskiej na 1-0, super to był gol. Czwarte miejsce myślę, że o i tutaj będzie ciekawie, ale Szymon Pawłowski, on w Lechu Poznań był też świetnym piłkarzem, świetnym skrzydłowym. Trzecie miejsce Joel Pereira, no chyba najlepiej wyszkolony prawy obrońca w ogóle w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, albo jeden z bardziej. Czołowy asystent ostatnich lat, chociaż teraz częściej już strzela gole. No i drugie miejsce dajmy Krystian Gytkjaer, goleador, bardzo go lubiłem. No i pierwsze miejsce Mikael Ishak, tu nie ma się oszukiwać. Jeszcze pewnie mógłbym gdzieś tutaj umieścić, tak jak powiedziałem, Lovrencicia, Milicia, tak Darko Jevticia jako takie, nie wiem, honorable mentions, to się tak mówi, tak, tacy zawodnicy, takie pozycje, które mogły się tutaj znaleźć, warto o nich wspomnieć, ale nie znaleźli się tutaj.